Shadow of the Colossus to gra, która pojawiła się na trzy generacje konsol. Najpierw na PlayStation 2, później w zremasterowanej wersji na PlayStation 3, a w 2018 roku Shadow of the Colossus pojawił się na PS4. Jest to ekskluzywny tytuł dostępny wyłącznie na konsolę Sony. Abonenci PS Plus w marcu 2020 roku mogą pobrać Shadow of the Colossus za darmo. Na kanale Gamer's Republic zobaczycie, gdzie znaleźć i jak pokonać siódmego kolosa. Za zwycięstwo otrzymacie trofeum Fale Błyskawic. Potwór znajduje się dość daleko na północ i trochę na wschód od świątyni, w której zaczynamy grę. Możemy do niego dotrzeć, kierując się w miejsce, gdzie znaleźliśmy trzeciego kolosa, a następnie malowniczymi wąwozami wydostać się na otwartą przestrzeń. Tam znajdziemy kapliczkę, od której kierunek wskaże nam blask naszego miecza. Kolosa znajdziemy w zbiorniku wodnym. Żeby zwabić potwora, musimy wskoczyć do wody i pływać po jeziorze. Siódmy kolos zainteresuje się nami i wypłynie na powierzchnię. Boss posiada kilka czułych punktów. Są one przed każdym z emitujących elektryczne wyładowania bolców i na końcu głowy. Zalecamy ostrożność, bo ładunki elektryczne mogą nas zabić. Najlepiej zacząć od czułych punktów przed elektrycznymi szpikulcami, które po dźgnięciu przestaną razić prądem. Następnie przechodzimy w kierunku głowy, by zadać kolosowi śmiertelny cios. Pokonanie bossa odblokuje trofeum Fale Błyskawic. Jeżeli nasz film pomógł Wam pokonać siódmego kolosa w Shadow of the Colossus, to nie zapomnijcie o ocenieniu filmu i zostawieniu komentarza. Napiszcie też, czy wolicie film pokazujący pełne starcie z kolosem, czy jedynie kluczowe momenty. Jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych materiałów pokazujących, jak pokonać bossów w tej epickiej grze, to zachęcamy do subskrypcji kanału Gamer's Republic. A teraz pozostawiamy Was z naszym gameplayem, podczas którego starliśmy się z siódmym kolosem. Dajcie znać, czy Wy też męczyliście się z nim tak długo, czy poszło Wam sprawniej. Miłego oglądania.
Michael Doro.
Dzięki za obejrzenie naszego poradnika pokazującego, gdzie znaleźć i jak zabić siódmego kolosa w grze Shadow of the Colossus. Zachęcamy do pozostawienia komentarza i ocenienia filmu. Polecamy również inne nasze materiały o Shadow of the Colossus. Miłej zabawy podczas zwiedzania rozkosznych dla oczu krain w tej epickiej grze.